Czy zdarzyło ci się kiedyś zatrzymać w środku dnia i pomyśleć, kiedy ostatni raz naprawdę byłam sobą? Nie matką, nie partnerką, nie kimś, kto daje, wspiera, rozumie, ale po prostu sobą. Z tą cichą radością, z błyskiem w oczach, z ciekawością świata, z wewnętrznym spokojem, który nie potrzebuje niczyjego potwierdzenia? Być może masz wrażenie, że w pewnym momencie coś się rozmyło. Nie zniknęłaś, po prostu rozlałaś się zbyt szeroko, próbując objąć cały świat, troszcząc się, kochając, dopasowując. Tak często kobiecość wyraża się właśnie w tym, w dawaniu, w trosce, w byciu dla innych. To piękne. Ale gdzieś pomiędzy troską a zapomnieniem o sobie pojawia się cienka, ledwo wyczuwalna granica. Carl Gustav Jung powiedział kiedyś, że to, czego najbardziej potrzebujemy, często ukryte jest tam, gdzie najmniej chcemy spojrzeć. I czasem właśnie w relacjach, w tych najbliższych, najbardziej intymnych, możemy zobaczyć nie tylko miłość, ale też własne zapomnienie. Nie dlatego, że robimy coś źle, ale dlatego, że nie zawsze wiemy, jak być sobą przy kimś, kogo kochamy. Kobieca energia jest jak ogród. Kiedy o niego dbasz, rośnie, kwitnie, pachnie. Ale gdy zaczynasz pielęgnować cudze ogrody, zapominając o własnym, powoli traci kolor. Nie z braku miłości, z braku równowagi. Bycie w relacji nie oznacza utraty siebie. Nie musi tak być. Miłość może być miejscem, gdzie wzrastasz, a nie malejesz, gdzie twoja obecność staje się pełniejsza, a nie cichsza. Ale żeby tak było, trzeba zrozumieć jedną prostą prawdę. Nie możesz być w pełni z kimś, jeśli nie jesteś w pełni ze sobą. Jung mówił, że prawdziwe spotkanie między kobietą a mężczyzną to spotkanie dwóch dusz, a nie dwóch połówek szukających uzupełnienia. Bo kiedy wchodzisz w relację z przekonaniem, że ktoś ma cię dopełnić, zawsze będziesz się obawiać, że coś ci zostanie odebrane. A prawdziwa miłość zaczyna się wtedy, gdy oboje wnosicie w związek swoją pełnię. Zastanów się na chwilę. Kiedy ostatni raz zrobiłaś coś tylko dla siebie? Nie z obowiązku, nie dla kogoś, ale dlatego, że sprawiało ci to radość? Czy potrafisz jeszcze słuchać swojego wewnętrznego głosu, tego cichego szeptu, który mówi: to lubię, tego potrzebuję, tego dziś nie chcę?
Czasem wystarczy drobny gest, jedno nie, wypowiedziane z miłością, żeby przypomnieć sobie, że jesteś. Granice to nie chłód. Granice to miłość w praktyce. To sposób, w jaki mówisz światu. Znam siebie na tyle, by wiedzieć, gdzie się kończę, a gdzie zaczynasz ty. To właśnie wtedy twoja kobieca energia staje się magnetyczna. Nie dlatego, że się starasz, ale dlatego, że jesteś ugruntowana. Jung nazywał ten proces indywiduacją, dojrzewaniem do własnej pełni. To moment, w którym przestajesz utożsamiać się tylko z rolą, a zaczynasz czuć, że jesteś czymś większym niż wszystkie twoje funkcje. Jesteś duszą, która doświadcza życia przez ciało kobiety. I właśnie w relacjach, zwłaszcza tych bliskich, życie pokazuje ci, jak bardzo pamiętasz o sobie. Kiedy kochasz z miejsca równowagi, twoja obecność jest jak spokojna rzeka, nie potrzebuje niczego udowadniać. Ale kiedy twoja miłość rodzi się z braku, zaczynasz płynąć w stronę drugiego człowieka, aż zapominasz, gdzie jest źródło. Nie chodzi o to, by mniej kochać. Chodzi o to, by kochać świadomie, by dawać z pełni, a nie z pustki. Bo prawdziwa kobiecość nie polega na poświęceniu siebie dla miłości. Ona polega na byciu sobą w miłości. Na obecności, która nie gubi swojego imienia. Czasami utrata siebie nie przychodzi nagle. Nie dzieje się w jednym dniu ani w jednym wyborze. To ciche przesunięcie, prawie niezauważalne. Najpierw rezygnujesz z jednej rzeczy, bo ktoś inny ma ważniejsze sprawy. Potem z kolejnej, bo nie chcesz wywoływać konfliktu. Aż pewnego dnia budzisz się i nie pamiętasz, co naprawdę sprawia ci radość. Nie jest to znak słabości. To znak serca, które chciało kochać tak mocno, że zapomniało o sobie. Ale właśnie tam zaczyna się droga powrotu. Nie przez poczucie winy, ale przez świadomość. Carl Jung mówił, że dopóki nie uświadomimy sobie tego, co nieświadome, kieruje ono naszym życiem i nazywamy to losem. W relacjach działa to z niezwykłą mocą. Nieświadome przekonania, które nosimy w sobie, o miłości, o swojej wartości, o potrzebie akceptacji, tworzą niewidzialny scenariusz naszych związków. Dlatego często przyciągamy partnerów, którzy nieświadomie odzwierciedlają nasze własne rany. Jeśli gdzieś w środku wciąż boisz się, że nie jesteś wystarczająca, przyciągniesz kogoś, kto też będzie ci to pokazywał. Nie po to, by cię zranić, ale byś wreszcie zobaczyła, że ta luka jest w tobie, nie w nim. To nie kara, to zaproszenie do uzdrowienia.
Każdy mężczyzna, który pojawia się w twoim życiu, jest lustrem twojej wewnętrznej opowieści o sobie. I dopóki tej opowieści nie zmienisz, spotkania będą się powtarzać, tylko w innych formach. Jung pisał, że miłość to proces indywiduacji. Dwoje ludzi, którzy pomagają sobie w drodze do pełni. Ale żeby tak było, oboje muszą mieć odwagę spotkać się ze swoją prawdą. Nie tylko z tym, co piękne i romantyczne, ale też z tym, co ukryte. Z cieniem. Cień w relacji to ta część ciebie, która boi się utraty kontroli, która zazdrości, która chce być zauważona, a czasem manipuluje, by nie czuć się opuszczona. Nie musisz się jej wstydzić. To część ludzkiego doświadczenia, część twojej historii. Ale dopóki udajesz, że jej nie ma, ona będzie kierować tobą z ukrycia. Gdy ją obejmiesz, odzyskasz moc. Bo paradoksalnie, największa siła kobiety rodzi się z akceptacji jej wrażliwości. Nie z udawania twardości, ale z łagodnej odwagi, by powiedzieć: to mnie boli, tego się boję, ale mimo to jestem. Granice, które budujesz, nie są po to, by oddzielać się od miłości. Są po to, by miłość mogła naprawdę istnieć. Bo bez granic nie ma bliskości. Jest tylko zlanie się, które w końcu rodzi zmęczenie. Granica to świadome. Tu jestem ja, a tu jesteś ty. To przestrzeń, w której rodzi się prawdziwe spotkanie. Jung mówił, że każda relacja to taniec dwóch dusz. Raz zbliżenie, raz oddalenie. I tylko wtedy, gdy oboje potraficie pozostać sobą, ten taniec jest harmonijny. Jeśli jedno próbuje kontrolować rytm, taniec traci lekkość. Dlatego tak ważne jest, byś wracała do siebie. Nie po to, by się oddzielać, ale by nie zapominać, kim jesteś. Wracaj do swoich rytuałów, do porannej ciszy, do spaceru w samotności, do pisania, do sztuki, do rozmowy z własnym sercem. To właśnie w tych momentach twoja kobieca energia odnawia się i nabiera blasku. Miłość nie potrzebuje twojego ciągłego poświęcenia. Potrzebuje twojej obecności. A obecność jest możliwa tylko wtedy, gdy jesteś w kontakcie z sobą. Zadaj sobie pytanie, czy potrafię być sama ze sobą bez lęku? Czy cisza mnie uspokaja, czy przeraża? Bo jeśli cisza cię przeraża, to znaczy, że wciąż uciekasz od swojego wnętrza. A bez tego wnętrza żadna relacja nie przyniesie spokoju. Prawdziwa kobiecość to nie gra emocji, to świadomość, miękka, ale silna.
To energia, która potrafi być czuła, ale i stanowcza, która nie boi się powiedzieć tak i równie spokojnie nie. Bo kobieta, która zna swoją wartość, nie musi nikogo przekonywać. Jej spokój mówi wszystko. Czasami w kobiecym sercu toczy się cichy dialog między potrzebą bliskości a potrzebą wolności. To właśnie ten wewnętrzny taniec, o którym mówił Jung. Taniec między animą i animusem, żeńskim i męskim pierwiastkiem duszy. Kiedy są w harmonii, kobieta czuje spokój. Nie potrzebuje niczego udowadniać, nikogo ścigać, nikomu tłumaczyć swojej wartości. Jej obecność wystarcza. Ale gdy równowaga się zachwieje, miłość może zamienić się w zmaganie. Z sobą, z partnerem, z iluzją, że tylko w relacji może odnaleźć siebie. Jung pisał, że animus w kobiecie to jej wewnętrzny głos mądrości i odwagi. To ten aspekt, który potrafi wyznaczyć granice, powiedzieć prawdę, podjąć decyzję. Bez niego kobieta może tonąć w emocjach, gubić kierunek, dostosowywać się, aż zapomni, że ma własny głos. Ale gdy ten pierwiastek się przebudzi, staje się jej sprzymierzeńcem, nie zimnym rozumem, ale wewnętrzną siłą, która mówi: jestem warta spokoju, jestem warta miłości, która nie wymaga, bym się umniejszała. I wtedy kobieca energia zaczyna błyszczeć inaczej. Nie jak płomień, który chce oślepić, ale jak światło, które ogrzewa. Taka kobieta nie traci siebie w relacji, bo rozumie, że miłość nie polega na zjednoczeniu ciał, ale dusz, które pozostają sobą. Zastanów się, czy potrafisz w relacji czuć się sobą, nie będąc zawsze potrzebna? Czy potrafisz kochać, nie ratując? Bo miłość, która wymaga ratowania, nie jest miłością, jest lękiem przebranym w czułość. Czasem właśnie wtedy, gdy zaczynasz stawiać granice, inni mogą mówić, że się zmieniłaś, że stałaś się chłodna, zdystansowana, mniej miła. Ale to nie chłód, to spokój, to powrót do siebie. To moment, w którym twoje nie zaczyna znaczyć tyle samo, co twoje tak. Prawdziwa kobieca siła nie polega na tym, by wszystko znosić. Polega na tym, by rozpoznawać, czego twoja dusza już nie potrzebuje. Czasem to osoba, czasem relacja, a czasem tylko stary sposób bycia, w którym ciągle przepraszasz za to, kim jesteś. Kiedy wracasz do siebie, zaczynasz dostrzegać, że miłość, której szukałaś, nigdy nie była na zewnątrz.
Była w twoim wnętrzu, w twojej zdolności do bycia obecnej, świadomej, autentycznej. Bo tak naprawdę najgłębsza relacja, jaką możesz mieć, to ta z samą sobą. Z tą częścią ciebie, która widzi twoje lęki, błędy, cienie i mimo to mówi: jestem z tobą. W relacji, która dojrzewa, nie chodzi o to, by zawsze się zgadzać. Chodzi o to, by wzrastać razem, ale nie roztapiać się w sobie nawzajem. Miłość to nie zatracenie, lecz spotkanie. Nie potrzeba, lecz wybór. Nie ciągła walka o uwagę, lecz cisza, w której czujesz, że możesz być sobą. Kiedy zaczynasz naprawdę czuć siebie, twoja obecność działa inaczej. Nie musisz nic mówić, by być słyszana. Nie musisz się tłumaczyć, by być rozumiana. Twoje granice stają się naturalne, niewidzialne, ale wyczuwalne. Jak aura spokoju wokół ciebie, inni ją czują i zaczynają się dostrajać. Bo kobieta, która zna siebie, nie boi się samotności. Nie dlatego, że jej nie potrzebuje nikogo, ale dlatego, że nie potrzebuje nikogo, by czuć się cała. Jej relacje stają się wtedy wyborem, nie ucieczką. Jej miłość jest wolna, bo płynie z pełni, a nie z pustki. Jung powiedział kiedyś, że największym darem miłości jest spotkanie dwóch dusz, które pomagają sobie stać się sobą. Nie takich, które się uzupełniają, lecz takich, które się widzą. Bo prawdziwe widzenie drugiego człowieka zaczyna się dopiero wtedy, gdy naprawdę widzisz siebie. I może właśnie tu jest sekret kobiecej siły, nie w walce, nie w dominacji, nie w kontrolowaniu, ale w cichej świadomości, że miłość nie ma sensu bez obecności. Że nie musisz się zmieniać, by być kochaną. Musisz tylko wrócić do siebie. Każdego dnia życie daje ci wiele drobnych momentów, w których możesz wybrać siebie albo zapomnienie. Nie chodzi o wielkie decyzje, ale o te ciche, pozornie nieważne chwile. Czy potrafisz powiedzieć nie wtedy, gdy twoje ciało mówi dość? Czy umiesz odpocząć bez poczucia winy? Czy potrafisz pozwolić, by inni też się zatroszczyli? Nie dlatego, że jesteś słaba, ale dlatego, że wiesz, że zasługujesz na wsparcie? To właśnie są praktyki miłości do siebie. Nie romantyczne gesty, ale codzienne przypominanie sobie. Jestem ważna tak samo jak inni.
Jung mówił, że równowaga wewnętrzna zaczyna się wtedy, gdy człowiek przestaje żyć w opozycji do samego siebie. Kiedy twoje tak i twoje nie płyną z tego samego źródła, z twojej świadomości, a nie z lęku. Kobieca energia ma dwa aspekty – wodę i ziemię. Woda symbolizuje uczucia, intuicję, zdolność do współodczuwania. Ziemia – stabilność, granice, zakorzenienie. Jeśli jesteś tylko wodą, zbyt łatwo przyjmujesz wszystko, co płynie z zewnątrz i tracisz kształt. Jeśli jesteś tylko ziemią, twardniejesz, przestajesz czuć. Ale kiedy te dwie siły tańczą razem, powstaje cudowna harmonia. Kobieta, która potrafi być wodą i ziemią jednocześnie, staje się spokojna i silna zarazem. W praktyce oznacza to, że potrafisz kochać, nie tracąc siebie. Potrafisz słuchać, ale też być wysłuchana. Potrafisz być delikatna, a jednocześnie stanowcza. Nie dlatego, że się starasz, ale dlatego, że rozumiesz siebie. Bo tylko zrozumienie daje prawdziwy spokój. Zamiast próbować naprawiać relacje, czasem wystarczy naprawić połączenie ze sobą. Zamiast pytać, dlaczego on się oddalił, zapytaj, czy ja jestem blisko siebie? Zamiast analizować, czy on mnie jeszcze kocha, zapytaj, czy ja siebie kocham tak, jak na to zasługuję. Bo twoje życie jest echem twojego wnętrza, a twoje relacje są lustrem tego, jak traktujesz siebie. Jung nazwał to prawem projekcji. To, czego nie widzimy w sobie, widzimy w innych. Dlatego czasem mężczyzna, który nie potrafi się zaangażować, pokazuje ci twoją własną niechęć do otwarcia się na bliskość. Ten, który cię nie docenia, odbija twoje niewypowiedziane przekonanie, że nie jesteś wystarczająca. A ten, który cię podziwia, przypomina ci o świetle, które zapomniałaś w sobie zobaczyć. Kiedy to rozumiesz, przestajesz brać rzeczy osobiście. Zaczynasz widzieć sens, nawet w bólu, bo każdy człowiek, którego spotykasz, jest nauczycielem twojej duszy. Nie po to, by cię zmieniać, ale by cię obudzić. I może właśnie dlatego niektóre relacje kończą się nagle, choć wydawały się tak silne, bo wypełniły już swoją funkcję. Pokazały ci coś, co musiałaś zobaczyć, żeby wrócić do siebie. Nie każda miłość ma trwać wiecznie. Niektóre pojawiają się tylko po to, by przypomnieć ci, że też zasługujesz na miłość, przede wszystkim od samej siebie.
Nie bój się odchodzić od miejsc, w których twoja dusza cichnie. Nie bój się wybierać siebie. To nie egoizm, to świadomość. A świadomość to największy akt miłości, jaki możesz ofiarować światu. Bo kiedy jesteś w kontakcie ze sobą, twoja obecność staje się błogosławieństwem. Nie potrzebujesz walczyć o uwagę, bo emanujesz spokojem. Nie musisz udowadniać swojej wartości, bo ją czujesz. Twoje granice stają się naturalne, twoje słowa pełne sensu, twoje spojrzenie ciepłe, ale pewne. Jung mawiał, że człowiek staje się naprawdę wolny dopiero wtedy, gdy przestaje się utożsamiać z maskami. A w relacjach te maski są najtrudniejsze do zdjęcia, bo boimy się, że bez nich nie zostaniemy pokochane. Ale prawda jest taka, tylko wtedy możesz być naprawdę kochana, gdy pozwolisz się zobaczyć. Całą, z twoim światłem i cieniem, z twoją siłą i kruchością. Nie musisz być doskonała, by być wystarczająca. Nie musisz być zawsze spokojna, by być duchowo dojrzała. Masz prawo do emocji, do błędów, do chwil słabości. To właśnie one czynią cię prawdziwą. A prawdziwa kobieta jest jak ziemia po deszczu, pachnąca życiem, miękka, ale rodząca siłę. Dlatego wracaj do siebie, codziennie, po trochu, w ciszy, w oddechu, w spojrzeniu w lustro, w którym nie szukasz ideału, ale człowieka. Tam zaczyna się twoja prawda. Tam kończy się lęk. Tam w tobie rodzi się miłość, której już nie trzeba gonić. Bo wszystko, czego naprawdę szukasz w drugiej osobie, już w tobie istnieje. Miłość, spokój, bezpieczeństwo to nie są dary, które ktoś może ci dać. To stany, które budzą się w tobie, gdy jesteś w kontakcie z własną duszą. Kiedy przestajesz gonić za tym na zewnątrz, świat zaczyna odpowiadać na twój wewnętrzny rytm. Carl Gustav Jung mówił, że to, co najbardziej chcemy odnaleźć w świecie, mieszka w nas od zawsze, tylko w innej formie. Relacje są więc jak lustra, pozwalają ci zobaczyć, kim naprawdę jesteś. Czasem odbicie jest łagodne, czułe, pełne światła, a czasem trudne, niewygodne, pełne cienia, ale każde z nich ma sens. Każde jest częścią twojej drogi do pełni. Kiedy kobieta zaczyna rozumieć tę prawdę, zmienia się jej sposób patrzenia na mężczyzn. Nie potrzebuje ich, by czuć się cała. Nie walczy o uwagę, bo zna swoją wartość. Nie obraża się na ich inność, lecz zaczyna ją rozumieć. Bo widzi, że każdy mężczyzna, którego spotyka, jest częścią większej opowieści o niej samej. Nie po to, by ją zdominować, ale by pomóc jej zobaczyć siebie z innej strony.
W każdym spotkaniu jest ukryty dar, nawet w tym, które skończyło się bólem. Mężczyzna, który nie potrafił zostać, pokazał ci, jak bardzo próbowałaś zatrzymać coś, co nigdy nie było twoje. Ten, który był chłodny, przypomniał ci, że twoje ciepło nie może być wymuszone. A ten, który naprawdę cię zobaczył, pozwolił ci doświadczyć, że jesteś warta miłości, nawet gdy niczego nie udajesz. Wdzięczność wobec tych spotkań to znak dojrzałości duszy. Nie dlatego, że wszystko było łatwe, ale dlatego, że wszystko było potrzebne. Każda relacja, nawet ta najtrudniejsza, jest częścią procesu indywiduacji, czyli powrotu do siebie. Do tego miejsca, w którym wiesz, że nie musisz już szukać w oczach innych potwierdzenia swojego istnienia. Bo jesteś. Wystarczy. Czasem życie przynosi momenty ciszy po burzy. Związek się kończy, emocje opadają, a w środku pozostaje coś nieopisanego. Przestrzeń. Nie pustka, ale przestrzeń. To tam możesz usłyszeć siebie najgłośniej. Nie bój się jej. To święta przestrzeń, w której twoja dusza oddycha i dojrzewa. Kiedy uczysz się być w niej spokojna, wtedy każda następna relacja staje się wyborem, a nie koniecznością. Nie szukasz już kogoś, kto cię wypełni. Szukasz kogoś, kto z tobą współbrzmi. To jest właśnie prawo rezonansu, o którym mówił Jung. Przyciągasz ludzi, którzy wibrują w rytmie twojej duszy. Gdy jesteś w harmonii, spotykasz tych, którzy też są w harmonii. Gdy masz w sobie chaos, pojawiają się ci, którzy ten chaos ci odbiją, byś mogła go zobaczyć i uleczyć. To nie przypadek, że dziś słuchasz tych słów. Twoja dusza jest gotowa przypomnieć sobie, że może kochać inaczej, z wewnętrznego spokoju, nie z lęku, z pełni, nie z braku, z prawdy, nie z potrzeby. Kobiecość nie polega na udawaniu siły. To łagodność, która ma moc góry. To spokój, który potrafi zatrzymać burzę. To delikatność, która nie boi się granic, bo wie, że granica to forma szacunku do życia. Wszystko, co przeżyłaś, każdy związek, każda samotność, każdy ból miało sens. Nie po to, by cię złamać, ale by cię obudzić, byś wróciła do swojej pierwotnej prawdy. Nie jesteś połówką, jesteś całością. Kiedy kobieta wraca do siebie, świat wokół niej zaczyna się porządkować. Przestaje walczyć, zaczyna płynąć, przestaje kontrolować, zaczyna ufać. Bo zrozumiała, że miłość nie jest czymś, co się posiada. Jest czymś, czym się jest.
Więc pozwól sobie być nie idealną, nie zawsze spokojną, ale prawdziwą. Bo tylko prawdziwa kobieta może doświadczyć prawdziwej miłości. A ta miłość, najgłębsza, zaczyna się zawsze od jednego miejsca, od ciebie. Nie trać siebie w relacji, bo kiedy jesteś sobą, twoja obecność staje się miłością, której nikt nie musi już szukać.